Więcej, więcej, więcej!
Hej, ulubieni streamerzy.
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
A ja głosiłem do firanek. Firanki mnie słuchały, rozumiesz?
Bardzo tanie ryby. A w ogóle czemu tak mało ryb jest? Wszystkie ze stycznia, o co tu chodzi? Sprzedaż żywych ryb, ale wszystkie są ryby ze stycznia. Dobra, próbujemy dalej, no. Dobra, widzowie, chyba pomysł z rybami dla kota odpuszczamy, bo są ryby tylko ze stycznia. Nie rozumiem dlaczego w sumie, ale... To po co robisz live na TikToku? No, żeby zapraszać ludzi z, z TikToka na YouTube'a. A nie mówię, że wszyscy są na TikToku pierdolnięci, tylko że duża część, tam siedzi dużo, wiesz, odchyleńców.
Halo?
O, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie rybek. Pan wystawił na Olixie.
Tak, tak.
Ma pan jeszcze jakieś...
No,
Chodzi, chodzi mi o żywe ryby, nie?
no żywe, żywe.
I chodzi mi o to, żeby...
Ale pan,
Tak, tak.
pan chce do jedzenia, czy, czy takie, żeby wpuścić?
Yy, do jedzenia, ale nie dla mnie, tylko dla, dla moich kotów, o.
Aha, czyli wnętrzności pan chce.
No. Nie no, całe ryby.
A całe? No ale to do kotów, to karpie pan chce do kotów, czy?
Całe. Mogą być karpie. Jakie pan ma tam jeszcze gatunki?
Nie, nie, no to teraz to tylko karpie, wie pan.
Kurde. Poczekaj chwilę.
Będzie się, no bo teraz teoretycznie no to, to nie odławiamy nic, nie?
Poczekaj pan chwilę. Poczekam chwilę.
No ale tu mam ogłoszenie na czosnek dopiero tak marzec, kwiecień.
Yy.
Rozumie pan?
Yy, już jestem. Słyszy mnie pan teraz?
No słyszę, słyszę.
Yy, no bo przepraszam, coś mi tam przerwało. Jeszcze raz, mówię, że mówię, że wszystkie, wszystkie ryby jak coś, yy, yy, tylko że no.
No.
Jakie pan ma? Bo mogą być karpie, tam jakieś...
Ale no teraz wie pan, karp tylko będzie karp.
A, no to może być, to może być taka miesza, mieszanka karpia z amurem.
Może amur. Ale tylko, tylko no.
I wtedy...
Ale to wie pan, dopiero mówię, marzec, kwiecień. Bo teraz nie łowimy nic.
A teraz? To ża...
Teraz nie, nie.
A czemu nie teraz?
Teraz nie łowimy, no przed, no po świętach teraz wie pan, taki styczeń, połowa lutego to jest taki martwy, martwy sezon.
Właśnie, a tam nie... A nie ma pan tam takich teraz na przykład małych rybek? Takich, co na przykład... Se...
No nie, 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 nie. To dopiero na wiosnę takie małe.
A jakieś inne zwierzęta pan ma w sprzedaży może?
Nie, nie.
Nic?
Nie.
No to proszę pana, zajmuje pan mój czas. Skasuj, chłopie, to ogłoszenie z Olixa, bo mój czas tylko zajmujesz.
Ale pan musi tam przeczytać ten, ten, to ogłoszenie.
Przeczytałem i nie życzę sobie, że ja tracę impulsy, pieniądze tracę, a pan jakieś gówno ogłoszenie. Nie zdążył. Dziękuję bardzo, Olo, Olo Gliwice, za sto złotych, mordo. Dziękuję ci bardzo. E, sorry, dobra, jeszcze raz spróbuję z rybami, zaatakuję jeszcze raz ryby. Dzięki, Oluś, jeszcze. Sorry, że nie, nie mogłem, wiesz, bo miałem telefon. <laughs> Dzięki, Olek.
Tu są jakieś ryby za pięćdziesiąt złotych od Sławka. Eee. A już jeden zero. Czemu jeden zero? Widzowie, zasady są proste. Jak ktoś się rozłącza, to nie ma jeden zero. Dzięki za Marcin za różę na, <laughs> na TikToku. Dzięki. E, dzięki Olo jeszcze raz.
Tak, słucham.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, w sprawie rybek z Olixa.
Tak, słucham.
E, ma pan te rybki jeszcze dostępne? To takie z irokezem na głowie?
Yy, z irokezem?
Tak, już panu mówię. O, takie o, są teraz zdjęcie, na, patrzę na tym. Na...
Te paski poprzeczne czy te wzdłużne?
No. Yy, zaraz, czekaj, poczekaj pan, jak to jest, w tytule jest napisane sprzedam ryby ziem, ziemiojady Alfonsy. Al, Alfons.
Altifront, antifront. No ale no jutro, jutro przyjeżdża tutaj jeden pan z Krotoszyna po te ryby.
Altitronsy, no. Ja. I co, po wszystkie zabierze? Nic nie zostawia?
Proszę?
Nic nie zostawia?
Nie, nie, ja mam, nie, nie, trzy sztuki mam. I te trzy sztuki on bierze.
Ja.
Bo, bo, bo Bocje, bo Bocje był trzy dni temu, dwa dni temu też pan z Poznania przy, zabrał. Znaczy my się tam zamieniliśmy, bo on mi przywiózł tutaj glonojada takiego ładnego, dużego i się pozamienialiśmy.
No.
A te altifronis, to mówię, jutro przyjeżdża, już jestem rano na umówiony pan, który je zabiera i przywozi mi inne ziemiojady w to miejsce, też tam się dogadaliśmy.
Ja. A nie ma na przykład pan gdzieś w hodowli takich małych rybek?
Mm, Ja, ja nie, nie, ja nie rozmnażam w tej chwili, bo kiedyś tam glonojad te ziemiojady rozmnażałem, ale w tej chwili, w tej chwili nie.
No. Ja.
Musiał pan popatrzeć, kurczę, nie wiem, są, no,
Bo chodzi, chodzi mi takie egzotyczne ryby właśnie z irokezem, czy tam y, jakimś y, balejażem na głowie, nie?
aha.
No.
Mm, to coś ziemniadów by było sporo tych gatunków, ale to tak się pan, by musiał pan spróbować, ale to tam by pan chciał jechać, nie? To ja znam takiego faceta, który hoduje takie ryby, sprzedaje i takie dosyć naprawdę fikuśne, ale to dopiero w tym, w Gliwicach.
No. A powie mi pan...
Sklep zoologiczny Płaszczka.
A powie mi pan, powie mi pan taka fikuśna ryba, właśnie taka z irokezem czy coś, to na przykład ona w smaku, jak się na patelni nawet usmaży, to ona dobrze smakuje, czy to jest...
No nie wiem, nie wiem, no to są ryby w większości nie, niejadalne, przynajmniej na naszym terenie. A jak w warunkach egzotycznych, powiedzmy, one pochodzą z Amazonii, no to musiałby pan sobie wejść w, w internet
No. No.
I w internecie sobie poczytać, no i no, powiedzmy Amazonia i ziemiojady sobie wpisać. Ziemiojady, czy, czy powiedzmy, no na Allegro.
I, i co, i norm...
Na Allegro wejść albo o L X-ie ryby akwariowe ziemiojady wpisać sobie na przykład, nie?
A, i na przykład, ale dobra, ale na przykład one są z, z Amazonki, tak?
Tak, no bo to są z Amazonii, niektóre są...
I, I na przykład, no, no dobra, ja to rozumiem, tak? Ale na przykład z Amazonii są, to na przykład skąd pan wie, na przykład pan na przykład jest z Amazonii, skąd pan nie ma z Amazonii? Pan tam na przykład jakby wypłynął na chwilę? Czy jak to wyglądało?
Nie, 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 nie. Po prostu jak no, w tej chwili jest tak, że groty, znaczy ja te niektóre ryby też tutaj rozmnożyłem, są tacy hodowcy w kraju, co rozmnożą ziemiojady.
A.
To, to już by musiał pan wejść na forum akwarystyczne jakieś tam, poszukać sobie, yy, tak jak ja mówię, po takiej linii. Ziemiojady i sobie wejść yy, na O L X-ie albo spisać sobie ziemiojady ryba akwariowa i tam jest, yy, może pan dużo poczytać i dowiedzieć się, który może rozmnażać, to hoduje, bo ja tam nie wchodzę w to, bo w tej chwili mam taki duży zbiornik i mam jakąś grupę ryb, które mi tam urosły do pewnych rozmiarów i ja tak odsprzedaję tam powiedzmy dwie, trzy sztuki, żeby zmniejszyć obsadę, ale to akurat tak się udało, bo, bo gościu miał to, co ja potrzebuję i on przyjeżdża na przykład i zamieniamy się pewną ilością rybek.
No. No dobra, dobra. Przedzwonię najwyżej się dowiem tam do pana najwyżej po weekendzie czy coś, bo słyszę, że tam pan trochę bełkocze podpity. Hmm. To ten, to zadzwonię najwyżej po weekendzie, dobra? <laughs> Musiałem się da sprowokować, bo nie miałem punktu zaczepienia i musiałem zaatakować. Widzowie, propozycje piszcie na czacie, inne, dawajcie. Wiedziałem, że się rozłączy po tym tekście, ale...